Pani, nie, witajcie na moim kanale Oliwia Art. Będzie historyjka, że Amelka idzie na koncert z, nie wiem z kim, może z przyjaciółami, z przyjaciół, znajomymi albo z chłopakiem, nie wiem, zobaczę jeszcze. No to zacznijmy. Dobra, jestem tak zmęczona. Muszę to gdzieś to odłożyć. No dobra, zostawię tu. Przebiorę się, bo jest masakra. Hej. Hej. Cześć, Kubuś. Właśnie mieliśmy się z nim bawić, ale no, zas... Tutaj się po... no. Spał na dywanie. Zasnął na dywanie i go dałem tu na hamak. Hmm. No, ty, ty pewnie głodny. Ty głodny pewnie jesteś. Niedawno co mu dałem jeść. Ale mleczko. No. No chodź, pójdziemy na... Tu jest twoja buteleczka. Idziemy na dół. Telefon zostawię. Idę na dół. I pójdziemy, i pójdę gdzieś się z nim przejść. Może. Okej. To odłożyć. Weź mu wózek, bo go będę ten, no, brała na spacer. Też go wezmę na ogródek. A jak się troszkę, no... Na ogródek też go troszkę wezmę. Idź tam na ogródek. Gdzie jest Amelka? Nie wiem, chyba w swoim pokoju. Mhm. Mhm. Musimy troszkę poczekać, Kubuś. O, już gotowe mleczko, ale gorące. Daj go do wózeczka. Daj go tu do wózeczka i niech się napije. Niech się, niech pije. Zaraz pójdę się gdzieś z nim przejść. A ona ma dzisiaj ten koncert. Kto? Amelka. O tak. Trzeba jej przypomnieć. Niech się napił smoczek. I odłożyć mu to mleczko. Dobra. Ja idę się przejść z nim. Okay. Ja idę przypomnieć Amelce, że ona ma ten, ten, no, koncert. Okej.
Amelka, no, bo ty masz dzisiaj ten koncert. Jaki koncert? No koncert! O matko, to ten koncert! Jezu, ja się spóźnię zaraz. Spokojnie, masz czas, ale pospiesz się troszkę. Ja piernutki. Nie no, ja muszę... I tata, ja się... Tata, ja pójdę jeszcze do sklepu. Albo coś poszukam do ubrania. Mm, mm, to nie... O, co to? Ej, zarąbiście wyglądam. Idę tak. Szkoda, że już musiała wyjechać to, tak, to się. Hmm. Ale no cóż się poradzę. To idę, tata. Dobra, to idź. Pa, tata. Pa. Gdzie ty, mamo, idziesz? A nic, idę się przejść Kubusiem. Mhm. Pójdę też do sklepu. Kupię mu coś. Co wy tu jeszcze robicie? A czekamy na ten, na taksówkę. Tak długo? Tak. Mama, zobacz, przyjechała! Wiem, widzę, że idą już. No już sobie chodźmy. Ja sobie pojadę rowerem. Dobra. Albo nie, pójdę pieszo. No a widziałaś? O, idzie! Hej! No hej! Gdzie mój bilet? Ej, bo ja chyba zapomniałam biletu. Jest, dobra, mam. Dzień dobry. Proszę tu podejść. A, dobra. Dobra. Ej, a my dobrze jedziemy? Tak. Chyba dobrze. No ja nie wiem. Ej, a robimy fryzury? Ja bym mega chciała, bo mam brzydką fryzurę. I